Hello, Twinkle! Twinkle poznaj Pójdź dziś na staw, mała Twinkle z liliami staw. Pójdź dziś nad staw, mała Twinkle z nami się baw. Sandy już tam jest, mała Twinkle czeka na ciebie, Sandy. Mała Twinkle chce bawić się. Wysoko skacz mała Twinkle do góry, tak. Wysoko skacz mała Twinkle do góry, tak. Jesteś tuż, tuż, mała Twinkle ze skąd Jesteś tuż, tuż, mała. W liliowych liściach skarb, po liliowych liściach skarb, po liliowych liściach skarb, Zbudujmy zamki z piasku. Nauczymy się dzisiaj kształtu? Wyjdzie ci? Jaki kształt wyjdzie ci? Kwadrat! Kwadrat! Zrobiliśmy zamek z piasku na plaży dziś. Zbudujmy zamki z piasku na plaży dziś. Nasy piasku aż po brzeg, jaki kształt wyjdzie ci? Zrobiliśmy zamek z piasku na plaży dziś. Zbudujmy zamki z piasku, zbudujmy zamki z piasku na plaży dziś, na plaży dziś. Nasyp piasku aż po brzeg, nasyp piasku aż po brzeg. Jaki kształt wyjdzie dziś? Jaki kształt wyjdzie dziś? Koło! Koło! Dziękuję, że ze mną śpiewaliście. Kwadrat trójkąt. Koło! Zrobiliśmy zamki z piasku na plaży dziś. To był wspaniały dzień. Za naukę dziękuję ci! Witaj, Twinkle! jak się dzisiaj masz? Co to takiego, Twinkle? Słyszysz co? Nic ci się nie stało, Sandy? Chyba za szybko leciałaś. Biedna Sandy. Chwileczkę. Twinko, masz jakiś pomysł? Co to jest, Twinko? Racja. To jest banan. Banany są żółte. Ojej. Wygląda na to, że Sandy nie lubi bananów. Twinkle, jaki masz teraz pomysł? Kolejny owoc? Czy wiesz co to jest? Masz rację, Twinkle: to jest pomarańcza. Pomarańcze są pomarańczowe. Jakie to zabawne. Sandy nie lubi pomarańczy. Spróbuj czegoś innego. Znalazłaś więcej owoców. Czy wiesz, co to jest, Twinko? Zgadza się, Twinko. To są winogrona. Są fioletowe. Orek, Sandy nie lubi żadnego z tych owoców, prawda? Padło prosto z drzewa. Czy wiesz, co to jest? Masz rację, Twinkle. To ładne, czerwone jabłko. Wspaniale, Sandy lubi jabłka. Owoce są zdrowe, Twinkle, i pysznie smakują. Do widzenia, Twinkle. O, chcesz coś namalować. Świetny pomysł. Co najpierw namalujesz? Czy to staw? Bardzo ładnie, Twinko. Zgadza się. Staw jest niebieski. Co teraz namalujesz? Wspaniale, Twinko. Pieni drzewa jest brązowy. Ale drzewo nie zupełnie tak wygląda, prawda? Czegoś tu brakuje. Zgadza się! Liście na drzewie są zielone. Teraz wygląda to o wiele lepiej. Ale czegoś tu ciągle brakuje. Co to może być? Masz rację, Twinkle. Oczywiście, czerwone jabłka. Świetna robota! Namalowałaś obrazek. O co chodzi? Twinku, co się stało? O, już wiem. Nie mogłaś użyć swojego ulubionego żółtego koloru. Chwileczkę, Twinku. Ja widzę coś żółtego. Zastanów się, Twinku. Co to może być? To coś żółtego. Tak jest, Twinko. Ty jesteś żółta. Znakomicie, Twinko. Namalowałaś naprawdę śliczny obrazek. Do widzenia, Twinko. You <laughs> can Było w gniazdku tym takie małe, takie małe Pierwsze pękło czerwone, mały ptaszku witam cię Ćwir, ćwir, czerwony. till the balano. Czy wiesz jak kwiatki sadzi się, sadzi się, sadzi się? Czy wiesz jak kwiatki sadzi się? Zasiejmy ziarna te, zasiejmy ziarna te, zasiejmy ziarna te? Czy wiesz co im potrzebne jest? Potrzebne jest, potrzebne jest. Czy wiesz co im potrzebne jest? Chmura pełna deszczu. chmura pełna deszczu Co jeszcze im potrzebne jest? Potrzebne jest, potrzebne jest Co jeszcze im potrzebne jest? Ciepłe promienie słońca Ciepłe promienie słońca Ciepłe promienie słońca jak kwiatki rosną nam, rosną nam, rosną nam. Spójrz, jak kwiatki rosną nam, czy znasz kolory te. Czerwony kwiatek? Dwa, trzy, cztery, pięć. Ooh. Pięć kolorowych kamyczków. <grym> <grym> Czy widzisz wow. to? Kamyczek, zielony kamyczek, czerwony kamyczek, pomarańczowy kamyczek, żółty kamyczek. Moja wieża z kamyczków jest super! Witaj twinkle, jak się dzisiaj masz? Lubisz szybować wysoko po błękitnym niebie? O zobacz! To mięciutka chmurka. Czy wiedziałaś, że ta chmurka może przybierać różne kształty? Wow! Kwadrat! Kwadrat ma cztery boki. Jeden, dwa, trzy, cztery, niesamowite, trójkąt. Czy wiesz, że trójkąt ma trzy boki? jeden, dwa, trzy, wspaniale. To koło. Koło ma jeden bok. Czy chcesz, żeby chmurka przybrała inny kształt? Co powiesz na kształt, który ma wiele boków? Jak gwiazda. Czy chcesz przybić z gwiazdą piątkę? Świetnie się spisałaś, Twinko! Masz teraz nową przyjaciółkę! Do widzenia, Twinko! Twinko lubi się kręcić! Niebieski żółty też, Twinkle lubi poznawać nowych rzeczy, uczyć się. Kaha.